Into a land of enchantment. Come, little children, the time's come to play. Here in my garden of shadows.
Witam was bardzo serdecznie w grze Monstrum, czyli pierwszym horrorze od długiego, bardzo długiego czasu na moim kanale. Coś tu możemy znaleźć, bo nie, nie, nie bardzo widzę. Kontrolą sobie e, kucamy. F. Poczekajcie sobie tutaj, ogarnijmy na szybko kontrolsy. E, ja bym sobie zamienił interakcja Alfa siedem, poproszę. E, no, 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 no. Raz, jest, dobra. Okej. Ja pierdolę. W ogóle w tej grze jesteśmy Jedi, jak widzicie. Oj. O. No, no. Zobaczcie, jak on, jak, jak, jak on zamyka, to może niekoniecznie, ale jak otwiera. Więc jesteśmy sobie Jedi. Dobra, shiftem biegamy. Tym sobie podnosimy. Tym sobie wyrzucamy. A się zesrałem. Dobra, a czym się odpala pana latarkę? Press none to burn torch. A none to... Aha. No i tu sobie już pokręciłem na początku. Use item. Niech będzie F w takim razie. Dobrze. Co my tutaj mamy? No, możemy tutaj się wejść. To jestem ja, prawda? No nie powiem, ja się w tej grze tak potwornie sram już. Ogólnie ją widziałem u Isamu. I chciałem wam ją pokazać, nie, nie wszyscy muszą oglądać Isamu. Tutaj mamy notateczkę, notka dziesiąta. Oj, przepraszam. E... Dobra, weź mnie to zostaw. E, left control to inside cupboard. Left control. Jak to left control? O, mniejsza. Co my tutaj mamy? Tu jest coś ciekawego? Tu może coś się da wziąć, jakąś apteczkę? Nie bardzo. No ale dobra, gramy w grę w horror, w której się naprawdę sram. Jest grubo po północy, ja się naprawdę sram. Dobra, lewy shift run. Ale nie potrzebuję. W sumie skoro też nie mam zamiaru, co zamiaru. Dajcie sobie, zróbmy tak może. Wy wyłączmy tą latarkę. Okej.
Tabulator. Who I am? You rest of power. Ouch, my head is killing me. What's going on? Where am I? Find out where are you? Nie strasz mnie. Uh, there are some... F nie umiem tego czytać. Scared about here, maybe if I find some fuses, I can power them up. Dobra, co my tu mamy? Fuse. On. Off. O, o, o! Czekajcie, bo coś się... Rozumiem, że to nie działa w takim razie. Dolne pokłady. Ja bym wolał do góry iść. Bardzo przepraszam za lagi, nie wiem skąd się wzięły. Nie tu ptak. Ja pierdolę. Żeby nie było, gram w to tylko i wyłącznie dlatego, że mam bana w C S-ie kolejnego. Ale o tym też będzie filmik. Ja pierdolę. Ja się zesram, nie? Ja się za chwilę zesram, ja mam już takie dreszcze. E, nie, pod tym musi być dziesięć lajków, jeżeli w ogóle ma być dalsza część tego. Najlepiej w ogóle byście chcieli z kamerką pewnie, co? Nie wiem, postaram się coś ogarnąć. Dobra, chciałem ogarnąć kamerkę, ale żadna nie chciała ze mną współpracować. Dobra, to chodźmy już tu. Ja pierdolę. Przysięgam wam, że jeżeli coś mi wyskoczy, to ja się wydrę. A to wydarcie się. Ja pierdolę. A to wydarcie się będzie straszne, ponieważ zdjąć jedną słuchawkę. Ja pierdolę. Aha. Okej, rozumiem, nie mogę. O ja pierdolę, mi tu zaraz spadnę na zawał. Przysięgam wam, że zaraz umrę na zawał. Jeżeli coś mi w tym momencie wyskoczy. O, helikopter. Halo, panie helikopter. New object. Escape route helicopter. This thing actually looks functional. I will need to find the key.
No was chyba do reszty już posrało. I z tymi lagami, i z tymi dźwiękami. No, no ja nie chcę. Ja w to nie mogę grać, przysięgam. <clears throat> Muszę, ja myślę, że ta gra nie jest w ogóle straszna. Czego się tak naprawdę tutaj bać? O. Kolego, weź tutaj nie tego. No. Tą latareczkę to mi wyciągnij przynajmniej. Widać, gra nie jest jeszcze jakaś taka <clears throat> w stu procentach od... Mhm. Wcale nie umarłem. Kolega tutaj jest smoke free every day, widzę. Ja mogę już w to nie grać? Proszę. Weź mnie zabij, będę miał z głowy przynajmniej. Uff, dobra. Coś tu jest? Jest kanister. Dobra, mam ka- ka- kanister, zgaduję, że do tego helikoptera. Otwórzmy sobie ładnie. Z tego co wiem, to ten potwór to może wyważyć, więc będzie się trzeba gdzieś przed nim schować. O ku- O ja pierdolę. O. Dobrze. Ciii. Ciii. Przepraszam, jeśli bym ciężko oddychał, ale... Cii, cii. Ja wiem, że on tu idzie. Ja wiem, że on tu idzie. O, w ogóle. Kurde, gra, w której mam nogi. Aż dziwne. Nie słyszę go. Poszedł sobie, czy nie poszedł? Ja pierdolę. Ja, nie, ja stąd nie wychodzę. Nie ma chuja we wsi. Nie. Nie. Nie ma bata. Mm-mm. Nie. O kurwa.
Ja pierdolę, idź stąd. Odejdź. Czymkolwiek jesteś, odejdź. Odejdź ode mnie. Nie chcę cię tu widzieć. Wyjdź. Idź stąd. Mnie tu nie ma. <laughs> Odejdź. Proszę. Odejdź. Idź stąd. Dobra. Który obiektyw? Okej, gdzieś poszedł. Cut restaurant cables, find fuel pump, unlock helicopter door. Nie. Mm-mm. Ja się zesram. Kurwa, latarka mi nie działa. Ja nie chcę. Albo zrobię tak. Miłej zabawy wam życzę, ja nie patrzę. Nie chcę. Po prostu umrzyj. Zgiń. Błagam cię. Nie patrzę. Jestem pizdą, jestem cieniasem, nie mogę na to patrzeć. O, o Boże. O Boże. O ja pierdolę. Okej. Dziękuję wam za oglądanie. Naprawdę przepraszam, ale nie jestem dłużej w stanie już. Nie, nie, nie teraz. Nie w tym momencie. Jeżeli uzbiera się tutaj dziesięć lajków, to przysięgam, że wam zagram i już nie zginę tak lamersko. Będziemy szukać i przejdziemy tą grę. A jeżeli będzie dwadzieścia lajków, to ją dokończę. Jeżeli nie, to jeszcze dwa trzy odcinki góra. A dwadzieścia lajków i kończę grę. To tyle. Przepraszam. I, i do zobaczenia. Ja pierdolę.
Dzięki Ci za wysłuchanie materiału, nie zapomnij go ocenić, skomentować oraz jeżeli Ci się spodobał, zasubskrybować mój kanał i być na bieżąco z moimi materiałami. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!